Halo Łódź! Co mam Wam do zaproponowania? Mianowicie 26 kwietnia, piątek, będę w Łodzi na ulicy Narutowicza 34, salka wykładowa, można tak powiedzieć. Będę dla Was i wygłoszę wykład na temat patentu na bukmacherkę i nie tylko. Patent ogólnie na zarabianie pieniędzy na instrumentach finansowych. Chcesz się czegoś więcej dowiedzieć? Chcesz poznać sposoby, matematyczne sposoby, jak wyciągnąć hajsy, na przykład z bukmacherów, to koniecznie musisz być, wysłuchać. To jest wiedza, na którą wiele, wiele lat pracowałem, więc zapraszam. Godzina 15:30, Łódź, centrum Łodzi, Narutowicza 34. Wygłoszę wykład właśnie z zarabiania pieniędzy na bukmacherce i innych instrumentach finansowych. Pokażę Wam cały ten proces bez szczegółów, których oczywiście nie mogę zdradzić głębiej, ale będzie to bardzo solidna dawka wiedzy dla Was. Więc jeżeli chcesz się nauczyć zarabiać pieniądze na bukmacherce lub innych instrumentach finansowych, przestać ryzykować przede wszystkim, nauczyć się nie inwestować hazardowo, a inwestować po prostu zgodnie z matematyką, to ten wykład będzie dla Ciebie. Także 26 widzimy się w Łodzi, godzina 15:30, Narutowicza 34. Adres będzie niżej wskazany. Zapraszam wszystkich chętnych.